Hej, miło cię widzieć. A więc chcesz dokładkę Ratatuj? Ja znowu będę szczurką. Je m'appelle Celine. I powiedzmy, że podły kucharz Szwonder właśnie wezwał inspektora sanitarnego, żeby zobaczył szczury w restauracji Gusto i zamknął ją. Szwonder złapał naszego przyjaciela Twitcha. Pokazał go inspektorowi sanitarnemu jako dowód. A inspektor sanitarny włożył Twitcha do słoika. Zanieśmy ten słoik Linguiniemu, żeby...
Słoik Linguiniemu, żeby wypuścił Twitcha. Dzięki temu on zatrzyma Szpondera i inspektora, a my wyciągniemy szczury z lokalu Gusto. Pośpieszmy się. Najpierw trzeba się pozbyć tych gołębi. Hej, założę się, że woda jest płoszy. To niezawodne. No już! Naprawdę musimy wydostać Twitcha z tego słoja. Pędźmy do Linguiniego. Może poszukasz czegoś, czym można rzucić. To szczęście, że cię mamy. Uroda i inteligencja. Poszczęściło mi się.
Niech ktoś zadzwoni po tępiciela!
Dobrze.
Twoja uroda jest niedościgniona. To będzie arcydzieło.
Uda ci się, po prostu zjedź.
Twoje pas de deux jest boskie. Pobierasz nauki u Balanchine?
Radzę ci teraz skoczyć. I teraz. I może jeszcze teraz.
Szczur do usług. To jest to! Skok chwyt.
Potrzebny był zawodowiec. I oto jestem.
W porządku, dziś twój dzień. Czego potrzebujesz? Dobra robota! Dobra robota! Wspinaj się po linie. Linguin.
Świetnie ci idzie, już prawie.
Tak jest!
Uroda i inteligencja. Poszczęściło mi się. Będę z tobą szczera, Twitch. Przyda ci się trochę powietrza. Chodźmy!
Niesamowicie! Spróbuj rzucić tym. Na paluszkach musimy zanieść tego szczura Linguiniemu.
Musisz mi nieszkodliwić pułapki na szczury!
Świetnie ci idzie! Wspinaj się po linie. No już, wskocz na tę piłkę. Trzymaj się, Twitch. Próbujemy ci pomóc. Ostrożnie, ta pułapka zaraz się zamknie. No popatrz, taki z ciebie bohater. Wystarczy zanieść Twitcha Linguiniemu. On zajmie się resztą.
Co mogę dla ciebie zrobić?
W porządku, dziś twój dzień. Czego potrzebujesz? Idzie ci doskonale. Linguini nie jest najbystrzejszy, ale będzie wiedział, jak uratować Twitcha.
Siostro, nie wiem, czy długo jeszcze tu wytrzymam. Musisz mnie zabrać do Linguiniego.
Cofnąć się! A niech to! Angard!
Musisz teraz zjechać!
Co się stało, mały kolego? Potrzebujesz pomocy? Inspektor sanitarny?
Całe szczęście. Twitchowi już nic nie grozi, a my mamy czas ostrzec inne szczury.
Wiedziałam, że uratujemy Twitcha. To było fantastycznie.
Fantastic! To była świetna zabawa. Wróć do mnie, kiedy tylko zechcesz poskakać znowu po dachach Paryża.
Jestem z ciebie dumny. Jesteś już chyba ekspertem od filmu Ratatuj. Ale co z innymi tytułami? Tu jest dużo innych ciekawych rzeczy.
Hej, czy chcesz znów zagrać w Ratatuj? Ja też. Dobrze, to ja będę Emil. To brat Remiego. Możesz być własnym szczurem. Wyobraźmy sobie, że jest straszna burza. Nad Paryżem jest urwanie chmury. Deszcz leje jak z cebra. Woda z ulic wlewa się do ścieków. Kanały błyskawicznie wypełniają się wodą. Jeszcze trochę i całe kanały będą zalane. A Django, to nasz tata, ma łódź załadowaną do pełna jedzeniem i zapasami dla kolonii szczurów. Specjalnie na taki wypadek. Musimy się stąd wynosić. Za chwilę wszystko znajdzie się pod...
Się pod wodą!
Czekaj, synu! Najpierw łódź musi bezpiecznie dotrzeć do kolonii. Musicie pociągać za te uchwyty, żeby otwierać śluzy po drodze, bo inaczej tu utkniemy. To jest łódź, a nie batyskaf. Ruszajcie!
A nie chcę cię popędzać, ale... Najszybszy pyszczek we Francji. Trzeba przeprowadzić łódź przez kanał ściekowy. W dziesiątkę! Wyżerka! Możesz tym rzucić i zobaczyć, co się stanie. Chyba nic nam się nie stanie, jak trochę przyspieszymy. To szczęście, że kolonia ma takiego szczura. Łódź utknęła. Możesz nam pomóc?
Udało się! Jesteśmy świetni! Aha, wygląda na to, że idziemy popływać. Świetnie ci idzie! Skakuj na linę! W razie czego wyobraź sobie, że na jej końcu jest jedzenie. Zdaje się, że utknęliśmy. Chyba że masz ochotę na wspinaczkę.
Wody przybywa! Podkręć tempo.
Nieźle ci idzie! Zjeżdżamy? W porządku, dlaczego nie? Może coś przekąsimy. Wydaje mi się, że woda sięga coraz wyżej. Rozejrzyj się, może znajdziesz coś, w co można czymś rzucić. A więc to prawda. Mam na myśli dobre opinie na twój temat. Tutaj musimy koniecznie pozbierać te szczurki.
O nie, szczurki! Musimy im pomóc.
Nie mamy czasu do stracenia. Wody wciąż przybywa. Tę bramę musi się dać otworzyć. Daj mi znać, jeśli mogę to jakoś przyspieszyć. Jesteśmy bohaterami! Nie do wiary! Zjeżdża się o wiele łatwiej niż chodzi.
Raz, raz, szybciej, w drogę!
Ja pływam znakomicie. W ogóle nie tonę. Naprawdę nie mamy już czasu. Śmieci smakowały mojemu tacie, śmieci smakowały jego tacie.
Pamiętaj o wrzucaniu sera do łodzi.
A może po naciśnięciu tego przycisku dostaniemy jedzenie?
Wody przybywa. Podkręć tempo.
Chyba poćwiczę sobie wstrzymywanie oddechu. Sprawdź, co się stanie, jak naciśniesz ten przycisk. Może to służy do czegoś fajnego. Jak myślisz? Udało się! Jesteśmy świetni! To coś nowego! O! Kto wie, może nam się uda. To szczęście, że kolonia ma takiego szczura. Muszę przyznać, że nie podoba mi się ten prąd.
Lepiej zmykajmy, zanim będzie tu pełno wody. Nieźle ci idzie.
O rany, tu jest
Ojej, ale silny ten prąd.
Udało im się przeprowadzić łódź.
Nie jest tak spokojnie.
Dobra robota. Bez was nie dałbym rady.
Dobra robota. Tata powiedział dobra robota. To chyba najpiękniejszy dzień w moim życiu. No to zajadamy. Dobrze nam poszło, co?
Że nam poszło, co nie? Jak zechcesz się jeszcze pobawić w kanałach ściekowych, przyjdź do mnie. Do zobaczenia!
Hej tam! No popatrz, kto się zjawił. Jesteś. Właśnie myślałem, żeby zagrać w Ratatuj. Załóżmy, że jesteśmy w kuchni Gusto. Linguini ukrył szczury, zanim pojawił się inspektor sanitarny. I teraz Szponder jest wściekły jak nigdy. I dowiedział się, że dziś restaurację Gusto odwiedza Anton Igo, słynny krytyk kulinarny, bo uwielbia Ratatuj Remiego. Oczywiście Szponder chce zepsuć smak Ratatuj. I kiedy Igo zje takie coś, zmieni zdanie o restauracji Gusto, nisko ją oceni i biznes upadnie. To Szponder! On idzie do kuchni! Zrujnuje potrawę Remiego.
Musimy go powstrzymać.
Musimy go zatrzymać.
Do kuchni!
Super! Jak skończymy...
W czym mogę ci pomóc? Świetnie ci idzie. Już prawie. Tak jest. Ślizgiem w zakręt. W dół, w dół, tak jest dobrze. Nie, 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 nie. Szponder niszczy restaurację. Muszę przyznać, jestem pod wrażeniem.
To jest
O to chodziło.
Ty obrzydliwe gryzonie!
Nie siedź tu i nie gap się, bo się nigdy nie zagotuje.
Wsio z mojej restauracji!
Jak to się skończy, zrobię sobie wakacje.
Stawicie ani jednej brudnej łapy w mojej kuchni!
Szponder! Nie! No tego już za wiele. Skończmy z tym cyrkiem. Rzucaj tam! Właściwie co takiego się może stać?
Wracać do ścieków, tam wasze miejsce!
Rozejrzyj się. Może jest tu coś, w co można tym rzucić.
To jest restauracja, a nie zoologiczny! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie?
Szponder wariuje. Musimy go powstrzymać.
To jest restauracja, a nie zoologiczny!
Rzucaj tam! Właściwie co takiego się może stać?
Śmierć szkodnikom! Wracać do ścieków, tam wasze miejsce!
Rozejrzyj się.
Potrzebuję zupy dla pana Igo.
Sam bym lepiej tego nie zrobił.
To jest restauracja, a nie zoologiczny! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie?
Tak, trzymaj!
To jest restauracja, a nie zoologiczny! Wracać do ścieków, tam wasze miejsce! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? To jest restauracja, a nie zoologiczny!
Super. I jeszcze trochę powietrza.
Drogi kucharzyno!
Tak jest! Ślizgiem w zakręt. To jest to!
W porządku, dziś twój dzień. Czego potrzebujesz?
Wsio z mojej restauracji! Słyszycie?
Świetnie ci idzie! A teraz trochę pozjeżdżamy.
Niszczycie wszystko, na co harowałem!
Na pewno pójdzie ci świetnie.
Wystarczy wskoczyć na linę.
To była trzygwiazdkowa restauracja! Słyszycie? Trzygwiazdkowa!
To ja...
Wracać do ścieków, tam wasze miejsce! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? Wracać do ścieków, tam wasze miejsce! To jest restauracja, a nie zoologiczny! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? Wracać do ścieków, tam wasze miejsce! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie?
Czas leci, bierzmy się do pracy.
Śmierć szkodnikom!
Trzeba powstrzymać Szpondera. Już!
Wracać do ścieków, tam wasze miejsce! To jest restauracja, a nie zoologiczny! Wracać do ścieków, tam wasze miejsce!
Jesteś pierwsza klasa.
To jest restauracja, a nie zoologiczny!
Szponder zrujnuje to miejsce, jeśli go nie powstrzymamy.
Wracać do ścieków, tam wasze miejsce!
Też mi się...
Pan Igo zamówił ratatuj.
Coś takiego! To było niesamowite!
To jest restauracja, a nie zoologiczny!
Zajmijmy się tym! No już, wskocz na tę piłkę!
Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? To jest restauracja, a nie zoologiczny! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? Wracać do ścieków, tam wasze miejsce!
Idzie ci doskonale.
To jest restauracja, a nie zoologiczny! Szczury w kuchni?
Brawo!
Czy ten świat stanął na głowie? To jest restauracja, a nie zoologiczny! To jest skandal! Słyszycie? Skandal!
Pan Igo się niecierpliwi. Pan Igo będzie bardzo niezadowolony, jeśli...
Fantastycznie! Jestem z ciebie dumna.
Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? To jest restauracja, a nie zoologiczny! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? Wracać do ścieków, tam wasze miejsce!
Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? Wracać do ścieków, tam wasze miejsce! To jest restauracja, a nie zoologiczny! Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie? To jest restauracja, a nie zoologiczny!
Voila! Pański
Wracać do ścieków, tam wasze miejsce!
Wspinaj się po linie!
Smacznego!
Śmierć szkodnikom!
Tyle okien i tak niewiele czasu.
To, proszę nie jeść! To danie jest zatrute! Zatrute!
Wiesz, że Szponder niszczy ten lokal, prawda?
Szczury w kuchni? Czy ten świat stanął na głowie?
Musimy powstrzymać Szpondera, zanim rozniesie to miejsce.
Ani kęsa, monsieur Igo! To danie jest przypalone właśnie!
Może poszukasz czegoś, czym można rzucić.
Śmierć do szkodnikom! Tam wasze miejsce! Stop! Proszę nie jeść! To danie jest zatrute!
Potrzebujemy czegoś, czym
Czym
Zatrute!
Właśnie o to mi chodzi! Zespół pierwszy, związać szefa i do lodówki z nim. Zespół drugi, posprzątać ten bałagan. Przyjacielu, świetnie sobie radzisz pod presją. Dzięki za pomoc w powstrzymaniu Szpondera. Masz u mnie obiad. I zawsze jesteś mile.
Kuchnia stoi przed tobą otworem. Uwielbiam ten park. Chętnie tu zamieszkam. Czy ludzie mogą tu mieszkać?